Hej, cześć, witajcie z tej strony Lajko i zapraszam was do kolejnego odcinka z Lego Star Wars Saga Skywalkerów. Jesteśmy tutaj na Geonosis po wielkiej bitwie klonów. Padme wypadła z statku i lecimy za hrabią Dooku. Dooku? No to tak się czyta. Czyta, mówi.
Musimy lecieć za Dooku do tej twierdzy przed nami.
Ale Padme, ona
Mamy misję, Anakin! Jak myślisz, co zrobiłaby Padme, będąc na twoim miejscu?
wypełniłaby obowiązek.
No pewnie by wypełniła, no powiem ci. Nie zasko... Nie zas... Zasz... Dobra, dzisiaj będzie taki krótszy odcinek.
Jak się dostaniemy na górę, mistrzu?
Dajmy im dokończyć.
W tym wraku na pewno będzie coś, co nam pomoże. Chodź!
Dzisiaj będzie krótszy odcinek, ale spokojnie. Będzie jeszcze dzisiaj odcinek z Kapitana Tsubasy, z czego spocony Polak się nie mógł doczekać. Bo powiedział, że po prostu czeka na kolejny odcinek, więc chciał to będzie.
Dobrze widzieć, że żyjecie.
Dzień dobry.
Lecieliśmy tu za Dooku, ale zostaliśmy trafieni.
Szturm... No, siema klonie.
Spadliśmy na ziemię jak worek koreliańskich kartofli. Ta maszyna już na nic się nie przyda, także jeśli potrzebujecie części, to droga wolna.
No dobra, mogę coś tutaj... No okej, ale co ja mam zrobić? Nie, co ja mam zrobić? O! A to się, a to się zna. Znalazł się klocek Kyber, o. Jestem najmądrzejszy. Chciałam powiedzieć, jestem najmądrzejszym człowiekiem na świecie, ale to chyba się nie sprawdzi, chociaż... <gasps> Ty chociaż? Teraz tu? Nie. Dobra, jednak... Jednak żartowałem. Dobra. Może muszę coś zniszczyć. Mogę was statek zniszczyć? O! Czy ja będę musiał coś z tego zbudować? No właśnie. Pewnie powiedział, tylko że ja głupiej nie słuchałem. Dobra. Lecimy jeszcze raz, żeby się... O, poszło! Jesteśmy... I to będzie misja z tego, co tak myślę. Chociaż kurde, kusi mnie tam ten klocek Kyber. Ale tych dużo robali lata. Ej, mogę jednego... Chociaż was. Chyba nie mogę. No dobra, lecimy. Leci... A, dobra. O, duch. A co to jest ten duch? To jest ten statek, ale on wygląda jak Sokół Millennium. W czwartej części.
Jest szkoda, że będzie taki krótszy. Jutro będzie kolejny odcinek Star Warsów. Obiecuję to wam. Obiecuję na słowo bar... Y, Lajko. O Jezu, już... Już chciałem powiedzieć moje imię, ale powiedziałem, więc...
O nie.
Albo mi się przesłyszałem, albo słysza... Słucha... słyszałem jakąś taką muzykę, co nie powinno być na YouTubie.
Dooku nie może za nic stąd uciec. Wyjściem zajmiemy się potem.
Tak, mistrzu.
Mam nadzieję, że to nie była ta muzyka, bo
Którędy powinniśmy iść, mistrzu?
To bez znaczenia.
tak to bym musiał to zagłuszyć i mam nadzieję, że naprawdę tego nie będzie, bo coś czuję, że ten odcinek do was nie dojdzie, jeśli będzie to, co ja myślę, a nie chcę wiedzieć, co to będzie.
Byle tylko złapać Dooku, zanim opuści planetę.
Turu, turu. Serio, dobra. Turu, turu, turururu, o. No to trochę... Ty, da się tam teraz uskoczyć? Nie, jednak. Jeszcze jeden klocek potrzebuję. Jeden klocek. Lego. I chyba powinienem, dos powinienem doskoczyć. No jednak nie. To jeszcze jeden. W takim razie jeszcze jeden. No i powinniśmy doskoczyć. No jednak. Czekaj, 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 czekaj. Da się doskoczyć. No, o właśnie. Gra zawsze się da doskoczyć. O. Pociągnij. Coś zrobiłem. I coś złego właśnie zrobiłem. Coś, czego nie powin- co nie powinno by się stać. Ale dobra, jestem Jedi. Jak? W sumie to nie mogę powiedzieć, jak mój ojciec przede mną, bo... To jeszcze nie ta część, to jeszcze nie ta. Chodźcie, no chodźcie, no chodźcie, no chodźcie, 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 chodźcie. Ale mam combo normalnie. Ty, a mogę coś tu zrobić? Ej, szukamy? Dobra, szukamy. Żeby odcinek był trochę dłuższy. No to fajnie. Powiedziałem, żebyśmy szukali, żeby odcinek był dłuższy. Z moim... Z moim szybkim znajdo, znajdowaniem to... Powiem wam... Nie wiem, ale coś się stało. A mogę teraz coś z tym zrobić?
Gdyby pytał, to tak już było jak...
Tu, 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 tu.
Jasne?
Chyba nie. Tam mamy się... A co tu mamy? Co tu mamy? Możemy zebrać pieniążki. Ale to będzie nudne, co nie?
Dobra, lecimy. Nie zbieramy hajsu. Później będziemy mieć pewnie dużo hajsu, a będziemy mówić... Znaczy teraz mówimy, że mamy mało hajsu, a później będziemy mówić, o, ale mamy dużo. Aż tyle yy, hajsu, nie no, tak... Nie wiem, jak youtuberzy zbie... A, bo tutaj pewnie jest coś, coś takiego w każdej grze Lego, że tutaj się mnoży coś czasami, o.
Strasznie tu ciemno.
O! Kamyk. Mogę ci podnieść?
Najwyraźniej Dooku nie miewa tam gości.
O, nie mogę. Teraz tu spadnie na bank. Nie! No to jednak nie spadnie na bank. Może tak pół. O, o. <clears throat> Matka was więcej nie miała. Już? Zamyśliliście, no co we mnie strzelasz? Jezu. No. A i w sumie to teraz możemy sobie iść po prostu. Kolejny miejscu. Zaraz mi coś... O, pieniążek.
To właściwa droga. Czuję obecność Dooku.
Też go wyczuwam, mistrzu. A, a nie, przepraszam, to bardzo tu ciemno.
Ja czuję obecność Jedi. Mogę coś zbudować. Nie wiem, zbuduję... A, bo to on tam nie ma przejścia.
Mądry ruch, mistrzu.
No, dobrze, że to zniszczyłem. Ale tak naprawdę to zniszczyłem tylko, żeby mieć pieniądze. No. Goodbye. Śpij, biedny robaczku.
Dooku wiele potrafi. Musimy dać z siebie wszystko, żeby go pokonać.
O, widzę Dooku.
Witaj, młody Jedi. Liczę, że twój padawan był grzeczny.
Eee, nie był.
Zaatakujemy razem. Podejdziesz powoli od lewej. Ja atakuję teraz!
Fuj. On ty umył zęby.
Moje moce Jedi przewyższają wasze.
O, o, o Jezu, niedobrze mi się zrobiło, przepraszam.
Odstąpcie.
Nic z tego.
Ale niedobrze mi się zrobiło. Jak zobaczyłem, co Anakin najlepszego zrobił. On. A, bo dobra, nie powiem, bo obrzydzę was tylko. Pokonam cię, Dooku.
Niech najpierw pobawią się z wami mistrzowie.
Dooku, ze mną jesteś... W porównaniu ze mną jesteś słaby, Dooku.
Walcz sam, Dooku. Chyba że już się zmęczyłeś.
Piu, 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 piu.
Spokojnie.
Tylko weź Obi-Wan się bij z nimi, a nie tylko stoisz.
Spróbuję nas zirytować. Nie pozwól.
Dobra, na Obi-Wana się też zmienimy. Piu, piu, piu.
No chodź, no chodź, ty, ty pszczoło, ty, pszczoło.
Tracimy tu tylko czas.
No to patrz.
Musimy być na równi z nim.
Tu jest druga, druga część sagi, nie? A już są jakieś imperialne coś w przyszłości. No i widzicie, z czym ty, z czym to jest związane. No w sumie to związane jest, bo... O. Serio, akurat gdy to się zrobiło, musiałam powiedzieć związane. No to, to jest jakaś masakra. Mogę w tamtą? A, bo... <laughs> No dobra, już wiem dlaczego nie mogłem. Znaczy mogłem, ale... Dobra, podłącz. Ej. Czy jakbym teraz spadł? Nie, to bym chyba mógł, dobra. Coś nie wiem. Fight. Tu, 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 tu. A ty, o, nie, to nie trafiłem. Czerwona moc, ciemna moc. Strony mocy.
Ingerowaliście w nasze sprawy po raz ostatni.
E, ty gdzie ty jesteś, dziadku? Dziadek, halo, halo, dziadek. Dziadek, dzia... No, tu jesteś. No chodź, no chodź, no chodź, no chodź, no. O, matko. Atak, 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 atak. Wow, mam pierwszy klocek Kyber, ale idziemy teraz. Oj, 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 ty.
Ostrzegałem, że przewyższam was zdolnościami.
Duku, patrz. Piał, zaatakuję cię twoją własną mocą. Ciemną mocą. Opa, teraz na Anakina atakujemy. Obi-Wan rzuca mieczem i Anakinem atakujemy. Anakin, dobra, Obi-Wan atakuje, patrz. Jaka to jest seria. Pu, pu, pam, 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 pum. Widzieliście tą serię ataków? Ja się zgubiłem trochę. Tak naprawdę.
Przed nami uciekasz, Duku. Boisz się?
O nie, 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 muszę opuścić na chwilę, bo muszę się bić, muszę się bić. E, tutaj mamy jakiegoś komara. <laughs> Spray by się przydał.
Trzeba go ściągnąć tutaj z powrotem.
A co mamy z tym zrobić? Nie wiem, do czego nam to było. Z... Nie wiem, mam to uderzyć, co mamy z tym zrobić? A, mądre. Teraz to się na krawędzi trzyma. Spadaj, Duku, do nas. O, ile pieniędzy!
Mam dość zajmowania się tą drobną przeszkodą.
Ile pieniędzy, ile pieniądzów! To ja tyle nie miałem przez całe swoje życie. Ile pieniądzów? Nie! Ej, co jest? Zlagowało mnie coś. Widzieliście to?
No chodź, Duku, no chodź. Chodź, no chodź, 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 chodź. No chodź, Duku, no chodź. No chodź, Duku, chodź.
Mistrzu Kenobi, rozczarowujesz mnie.
Potężny stałeś się, Dooku.
O.
Ciemną stronę wyczuwam w tobie.
Chyba zlagowałem grę.
Jestem silniejszy od wszystkich Jedi, nawet ciebie.
Wiele nauki przed tobą wciąż.
Jest mistrz Yoda. Nie no, Duku. O! Że swojego dawnego mistrza pokonałeś? Tak nie wolno. Łopie, czekaj.
Mistrzu Yodo, jak możemy go dosięgnąć?
E, czekaj, muszę tu. Na razie ja nie jestem mistrzem, muszę chodzić.
Sojusznikiem będzie.
Dobra, jestem mistrzem. Pu, pu, pa, pa, pi, pa. No chodź, patrz, widzisz? Mały, ale wariat. Piau. W sumie jestem stary, ale to tam. Lecimy, lecimy, nie śpimy. Dobra. Lecimy szybko, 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 szybko. Bo chcę jeszcze do was, wam nagrać. A, i jutro będzie... Będę co dwa odcinki teraz robił, bo mam teraz takie... Robię trochę daily, ale nie o godzinach takich samych. Ej, co jest? Eee, hmm. No. To ty się tam, Anakin, pobij, ja tu sobie posiedzę. Ładnie tu. Dobra, lecimy. O, dwa zielone miecze. Oj, coś, coś, o, co jest? O matko jedyna. Chodź, no chodź, no chodź, Duku, no chodź. Da, ta, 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 dawaj, Duku, chodź tu, no chodź tu, Duku, chodź tu, no chodź, no chodź, Duku. Pokonam cię, o matko. No i trochę to pokonanie nie wyszło, ale teraz wyjdzie. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Jeszcze, no końcówka, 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 końcówka. Końcówka życia już. O kurde, co jest? Double miecz. Widzieliście to? Nie, Yoda, uratuj go. Dobrze. O, o nie! Anakinowi odciął rękę, walczyłeś, dobrze? A.
To dopiero początek.
No co ty nie powiesz, jakbym nie wiedział. Ty. Ale Yoda jest silny, jeśli dalej to trzyma, a tam na tym wisi. To chyba ma mocną magię.
Anakin!
Oj, ta Padma. Anakin, co ci się stało? Jestem taka smutna, że ci odcięli rękę. Długo cię odciął. A ten, ten, tego... Myślałem, że on chciał mnie zabić, ale nie chciał.
Witaj w domu, lordzie Tyranusie. Dobrze się spisałeś.
No co ty nie powiesz?
Mam dobre wieści, mój panie. Wojna wybuchła.
Doskonale. Wszystko idzie zgodnie z planem.
Wojna wybuchła, jak powstali Jedi Sithowie. To wtedy wojna wybuchła. No super, robotowa ręka. Tymczasem Jar Jar. Koniec! Atak klonów! Ajajaj, co to był za odcinek? Taki krótki, ale ciekawy, ale skończyliśmy. To jest najważniejsze. Ciemna strona i odstraszacz owadów. A, to pewnie tak, że bo biliśmy te owady. Szkoda, że nie mamy ani jednego mi zestawu. Ale nie widziałam, żeby tam gdzieś był. O kurde, ile mamy postaci. <gasps> W trybie swobody. No wiecie, tam gdzie będziemy mogli wszystko robić, może będziemy mogli kupić Dooku. O, i pal Palpatina. Ale jadę mamy. Imperialny prom klasy Sentinel. Sentinel, Sentinel, no. Jak zwał, tak zwał. Sentinel. No, Sentinel. Tak, no i jakby to się miało czytać. <gasps> Może min, ale atak klonu to mało zwiedziliśmy. Ale jest zemsta Sithów. I wielka bitwa Anakina i Obi-Wana na Mustafarze. Do tego nie mogę się doczekać, ale to w następnym odcinku. Ja byłem Lajko, zapraszam na kanały y, Spocony Polek i Luna, Kitty Luna. Yo. No i to był koniec. Zasubskrybujcie kanał, jeśli się podoba, jeśli się podobało, nie. Jeśli na pewno, jeśli to widzicie, musicie dać łapkę w górę. I co? Ja, i dajcie komentarz, czy się wam podobał odcinek, taki krótki. I napiszcie, czy chcecie dalej, żeby było y, Jedi upadły zakon, czy nie. No to co? Żegnam się z wami.